Mocna i niezawodnia. Kurna, niezawodnia. Cześć, nazywam się Adam Niemiec, bardzo serdecznie witam na kanale Preston Innovations Polska. Zapraszam na prezentację nowych kołowrotków do feedera EXTREMITY SD. Kołowrotki EXTREMITY są już na rynku od kilku lat i zyskały liczne grono zwolenników. Wielu czołowych europejskich feederowców korzysta właśnie z tych kołowrotków. I Preston w zeszłym roku zaprezentował nową odsłonę tych kołowrotków, a mianowicie EXTREMITY SD. Te kołowrotki SD mają wiele tych cech, za które wędkarze cenili poprzedni model kołowrotka EXTREMITY, czyli bardzo mocną przekładnię ślimakową, ogólnie bardzo mocny mechanizm, mocne bebechy. Dzięki temu można ściągać bardzo ciężkie koszyczki bez obawy, że przy wielokrotnym ściąganiu można uszkodzić tamten mechanizm wewnętrzny. Ale zostały zastosowane jakieś tam nowe udogodnienia, które sprawiają, że te kołowrotki nowe są jeszcze lepsze jak te poprzednie. Nowy kołowrotek EXTREMITY SD jest wyposażony, jak sama nazwa wskazuje, w hamulec Speed Drag, czyli szybki hamulec, który pozwala na regulację od zablokowanego do luźnego. Około pół obrotu trzeba wykonać pokrętłem, żeby właśnie takie coś uzyskać. Bardzo się to przydaje, gdy zatniemy na przykład dużą rybę i trzeba szybko poluzować hamulec. Kolejnym takim ulepszeniem to jest sposób mocowania korbki. Wielu wędkarzy narzekało, że w poprzednich kołowrotkach EXTREMITY korbka ma troszkę luzu. Tam był taki fajny, ja bardzo lubiłem ten system składania korbki. Wystarczyło tulejkę tylko delikatnie odsunąć i złożyć albo rozłożyć korbkę. Natomiast wiązało to się z tym, że był przez to troszkę większy luz na tej korbce. I to zostało rozwiązane. Teraz korbka jest po prostu przymocowywana, żeby ją zablokować, trzeba ją zablokować pokrętłem i tych luzów już nie ma. Kołowrotki są dostępne w dwóch wielkościach, 620 oraz 520. Największe zalety tego kołowrotka to obrabiana maszynowo aluminiowa szpula, jednoczęściowe ramię kabłąka, wspomniany już przeze mnie speed drag, korpus, który jest odporny na uderzenia. Na każdej szpuli znajdują się dwa klipsy na żyłkę, mocna i niezawodna przekładnia ślimakowa, korbka obrabiana CNC z miękkim gumowym uchwytem, bardzo szeroka szpula, która ma optymalną pojemność do zastosowań feederowych. No i w każdym opakowaniu znajdziecie także szpulę zapasową. Ci wędkarze, którzy śledzą filmy na kanale Preston Innovations Polska lub na moim kanale, Dobrze wiedzą, że kołowrotki Extremity to są podstawowe kołowrotki, których używam do wędkowania na feder klasyczny. Dwie dostępne wielkości 520, 620. Gdzie ja ich używam i gdzie będę używał te nowe kołowrotki Extremity SD? Model 520 myślę, że ma większe zastosowanie w moim wędkarstwie federowym, czyli praktycznie każde wędkowanie na feder klasyczny od wędkowania praktycznie tak blisko brzegu szybkościowego do łowienia powiedzmy do 50, no może do 60 metra, raczej do 50, więc to jest taki kołowrotek, gdzie w wędkach powiedzmy od 3 metrów do 3,60 je zakładam. Natomiast model 620 no to jest model, który bardzo chętnie stosuję do wędzisk dłuższych, czyli ponad 3,60, gdy trzeba łowić powyżej 50 metra albo do wędkowania w rzece. Znam też wielu wędkarzy, którzy kołowrotki Extremity wykorzystują do łowienia na metod feeder, więc też te kołowrotki w metodzie na pewno się sprawdzą, czy łowicie na bombkę, czy łowicie na pellet waggler, czy klasycznie na metod feeder Extremity SD będą super. Bardzo serdecznie dziękuję, że byliście do końca filmu i do zobaczenia w następnym filmie.